Uszanowanie, Państwo szanowni. Ostatnio była mowa o Super Card of Honor, a teraz trzeba jeszcze zerknąć na chwilkę to, co było chwilę później, czyli A E W All In Texas. Mianowicie, Państwo szanowni, warto wspomnieć, że na tym pay-per-view Adam Cole, trzykrotny R O H World Champion, Adam Cole y, potwierdził informację o swoich dolegliwościach zdrowotnych, w związku z czym zwakował pas A E W T N T Champion. No i odbył się Fatal four Way Match, żeby wyłonić nowego mistrza. No i tym nowym posiadaczem tytułu jest teraz Dustin Rhodes, czyli teraz jest on potrójnym mistrzem. A druga rzecz warta wspomnienia to kobiecy Gauntlet Match o title shota na pas kobiet w A E W i tutaj, Państwo szanowni, zatriumfowała Athena. Ależ oni tam zrobili pociechę dla Teksańczyków. Chociaż przecież Sammy Guevara też jest z Teksasu, no i on też był w tym Fatal four Way meczu, więc czy, czy rzeczywiście lepiej było dać pas Dustinowi zamiast jemu, skoro już trzeba było komuś go wręczyć? No, jeszcze wracając na chwilę do kobiecego Gauntlet meczu, Państwo szanowni, pojawiła się też informacja, że Mina Shirakawa doznała tam złamania dłoni, kiedy Athena wykonywała jej O-Face, a przypomnę, że Mina Shirakawa to ta obecna tymczasowa mistrzyni kobiet R O H Television. Widzisz pan, szanowny panie Tony Khan, jaka klątwa się rozrasta wokół tego tytułu? Zdejmij ten pas w ogóle, kompletnie go usuń. A i jeszcze przy okazji pasy Six Man Tag Team też wyrzuć. I z kobiecym pasem Pure też lepiej nie zaczynaj. Dobra, Państwo szanowni, jest piątek, weekendu początek. Cieszymy się początkiem nowego sezonu w Ekstraklasie, a żeby dobrze się rozgrzać przed tymi emocjami, sięgniemy po inne, również wielkie emocje, czyli odcinek tygodniówki Ring of Honor. A przypomnę jeszcze, że następny duży punkt to będzie Death Before Dishonor piątego września, czyli za niecałe dwa miesiące. Dobra, łyczek i zobaczmy, cóż się wydarzyło we wczorajszym epizodzie. Zaczynamy od pojedynku Lee Johnson kontra Atlantis Junior. Przypomnę, że panowie widzieli się w Fatal four Wayu na Super Card of Honor, ale żaden z nich wtedy nie wygrał. Jak się panowie rozgrzali, to zaraz zobaczyliśmy, jak pan w masce skacze sobie z dive'em. Potem Lee Johnson sprytnie odwrócił uwagę sędziego, a w wiszącego na linach Atlantisa Juniora wjechał Blake Christian.
Johnson rządził w ringu, ale długo to nie potrwało. Atlantis odzyskiwał siły, więc no Blake Christian próbował ingerować ponownie, tyle że w wyniku zamieszania Christian ostatecznie dostał super kicka od Atlantisa Juniora. No i był wyłączony z akcji. Lee Johnson nie dał się odliczyć po dropkicku, a i też uniknął frog splashu. Sam z kolei wykonał kombinację Spicoly Driver, Penalty Kick i Moonsault, lecz tylko nearfall z tego jest. Panowie się spotkali w górnym narożniku, gdzie finalnie Atlantisowi udało się wykonać Mexican Destroyer. Do tego jeszcze Frog Splash i raz, dwa, trzy mamy pinfall dla byłego R O H Television Championa. sześć i pół minuty takiego, no, w miarę spoko pojedynku. Nic szczególnego właściwie nawet od tej dwójki. Oczekiwałbym delikatnie więcej, ale jest okej. No i bo wciąż też myślę, że mogliby zrobić walkę Atlantisa Juniora z Bandido, więc zakładam, że dlatego też Atlantis tutaj zwyciężył. Dalej dostaliśmy promo tuż po pay-per-view, gdzie R O H Pure Champion Lee Moriarty mówił o tym, iż pokonał Blue Panthera, który jest przecież legendą, i udowodnił tym samym, że jest najlepszy na świecie. I teraz jako najdłużej panujący mistrz tego tytułu wyniesie ten pas na sam szczyt federacji. No to powodzenia, Lee, Lee Moriarty. A my tymczasem lecimy do kolejnej walki. Diamante kontra Maya World. Tutaj taka ciekawostka, że Maya World jest w tej chwili poczwórną mistrzynią, <laughs> więc przebija Dustina Rhodesa. Diamante od razu przeszła do konkretów, tam między innymi poprzez długie obijanie w narożniku. Próba ofensywy Mai na nic się nie zdała i pani Diament poprzez Code Red zakończyła walkę w niecałe dwie minuty. Teraz widzimy mistrzynię kobiet R O H, czyli Athenę, która, jak wspominałem, wygrała na A E W All In Gauntlet Match i ma title shota na pas kobiet w A E W. Athena przekonywała, że zdobędzie ten pas bez względu na to, z kim i kiedy przyjdzie jej się zmierzyć. A teraz Rev Pro Undisputed British Heavyweight Champion Michael Oku kontra Jay Lethal. Szanowny pan Oku dotrzymywał tutaj kroku Jayowi w pierwszych minutach, co Jay wyraził zaskoczeniem na twarzy. Kontry z obu stron, aż wreszcie Lethalowi udaje się z suplexem. Nawet już myślał nad Lethal Injection, ale to Michael atakuje akurat dropkickiem, po którym Lethal pada na matę.
Jayowi za to udało się z Figure four. No tyle, że Oku tutaj od razu rolował ich obu na bok, aż w końcu obaj wypadli na podłogę. Michael Oku ponownie wywalił oponenta i się popisał backflipem nad linami. Potem jednak spudłował z atakiem w rogu, Lethal z cutterem po dwakroć, następnie mamy Lethal Injection i mamy pinfall dla Jaya Lethala. Państwo szanowni, tutaj to było prawie siedem minut takiego bardzo porządnego starcia. Fajnie się ogląda Michaela Oku. No Jay Lethal czterdzieści lat na karku, ale wciąż potrafi być co najmniej solidny. No i tutaj byłem taki rozdzielony, przyznam szczerze, bo z jednej strony szkoda trochę, że Oku musiał przegrać, a z drugiej strony też szkoda trochę by było, żeby Lethal znowu miał wmoczyć. No wystarczająco, że na pay-per-view jobnął Blake'owi Christianowi. A i też z trzeciej strony tak sobie myślę, że może wpadną na pomysł, że panowie spotkają się ponownie, tyle że Michael Oku w tym, w tym, tym razem by postawił swój pas na szali. No i że wtedy by akurat Michael Oku wy-, wygrałby. No, ja byłbym tutaj na tak, a właściwie nawet bardzo na tak. I jesteśmy już przy walce wieczoru, Państwo szanowni. Angelico kontra Hechicero. A przypomnę, że Hechicero na pay-per-view pokonał Michaela Oku, zaś po main evencie dał wyraźny sygnał, że namierza się na walkę z Bandido. Angelico na początku bawił się z oponentem i tym samym go wkurzając. Zabawa w różne chwyty i przewroty, gdzie Angelico często korzystał sobie z liny. No i w końcu pan w masce zagadał sędziego, a Angelico wtedy dostał cios od Rockiego Romero. Hechicero załatwia nogę rywala na linach poprzez Dragon Screw i Stomp, lecz mimo to potem w locie Angelico odpowiada kopniakiem, no i jeszcze dokłada serię swoich kopniaków oraz Jumping Flatliner. Romero inwes ingeruje ponownie, pozwala to Hechicero na low dropkick w nogę rywala, do tego jeszcze basement D D T i plus jeszcze spinning backbreaker, który okazuje się, że wystarczył na pinfall dla Hechicero. Ale to jeszcze nie koniec, Państwo szanowni, bo już po walce Hechicero i Rocky Romero zaatakowali Angelico i Serpentico. Jednakże z pomocą przybiegł, przybiegł szanowny pan Hologram, który szybko załatwił tych niedobrych panów. No Hechicero wiadomo, prędzej lub mniej prędzej spotka się z Bandido, więc no wygrana tutaj jego była oczywista. A w ringu no myślę, że zrobili tyle, ile trzeba. Generalnie cały ten epizod to takie, no, zrobione na tyle, żeby było tak okej. No Squash Diamante to wiadomo, że tu nie ma czego oceniać, a pozostała trójka wykonała, znaczy pozostała trójka składów wykonała solidną, odpowiednią jak na tygodniówkę robotę.
No i to tyle. Teraz więc byleby nie zaniżali poziomu, a tylko pieli się w górę, czyli tak samo jak nasza ukochana polska ekstraklasa. Przyjemnego weekendu Państwo szanowni. Oglądajcie Ring of Honor.